Wstań od biurka i zrób te kilka prostych ćwiczeń. Zapleć sobie ręce przed siebie, wyciągnij się w prawą i w lewą stronę. Mocno, żeby poczuć rozciągnięcie z boku tułowia. Następne nasze ćwiczenie. Złap się za miednicę. Pokażę to bokiem. Wychyl się mocno w tył. Powtórz sobie tak kilka razy. Ostatnie z naszych ćwiczeń to są skłony w przód. Powoli, rolując się od naszej głowy, kręg po kręgu schodź w dół. Na dole możesz chwilę przytrzymać pozycję. Z powrotem znowu kręg po kręgu próbuj powoli wracać do góry. Możesz to powtórzyć razem ze mną. Spróbuj sam i zobacz, czy Ci to pomoże z bólami pleców.